No, witamy wszystkich w kolejnym odcinku Gothica i jednocześnie przepraszamy za to, że ostatni się tak skończył. Niestety ważny telefon i latający mikrofon doprowadziły do tego.
No cóż, małe powiedzmy problemy techniczne. W każdym razie roznieśliśmy wodę.
No, przynajmniej ja już nie mam takiej opcji.
Hej ty! Dobra robota! Może będą z ciebie ludzie. Widzę, że jesteś wprost stworzony do tego zadania. Od tej pory będziesz to robił codziennie. Bierz się do roboty.
Dobra, teraz myślę iść do Horacego. Myślę, że to będzie całkiem niezły ten patent. Żeby dać nauczkę kolegom Ryżowego Księcia. Horacy się ucieszy.
Witaj!
Przemyślałem sobie to wszystko jeszcze raz.
No i? Wymyśliłeś coś lepszego?
Nie.
Nie.
Tak myślałem.
Mhm.
Czyli trzeba Lewusa
Dobra, daj mu w ryj. <laughs> Prosto.
bez wspomagacza bić.
Witaj.
Od tej pory możesz sam sobie biegać z tą wodą.
Czyżby? A co, masz coś lepszego do roboty? Chyba muszę ci przypomnieć, kto tu jest szefem.
Dobrze, zablokował się, teraz go wal.
Oj.
A! To już wszystko?
Zablokował się, pij jakąś miksturę czy coś. Wiem, że to taki trochę jakby cheat, ale... Skoro się zablokował, to wiesz.
On
Facet ma już dość!
Dobra, i teraz zabieraj mu wszystko.
A!
Sam sobie na to zasłużyłeś.
Nigdy więcej tego nie próbuj!
Różowy książę!
Mać.
Dobra, jeszcze raz. Damy mu jednak popalić. Nie ma to tamto.
Trzeba będzie go odciągnąć.
Hej, ty! Dobra widzę.
To już.
Witaj.
Od tej...
Czy...
Nie w tamtą stronę, w dół lepiej.
Nie, tutaj nie ma nikogo.
No i po walce.
Bierz lewusa.
Dużo gratów ma. Czekaj, masz stanie, ale na wszelki wypadek.
Bo nie wiem, jak zareagują jego koledzy. <laughs> Szczerze mówiąc.
Nie pożyjesz dość długo, żeby zdążyć tego pożałować.
No pogadaj z nim.
No.
Pogadaj, bo to było taka, wiesz.
Witaj. Spuściłeś mi niezłe baty, stary. To była dobra walka, ale już się skończyła.
Co słychać, przyjacielu?
A jak?
Co słychać, przyjacielu?
Widziałeś, jak mu gęba lata?
Człowieku, czego chcesz?
Ze strachu? Pa.
Zbieracze wyglądają na spragnionych.
Tak jest.
Zbieracze wyglądają na spragnionych.
Zajmę się tym. Nie ma obawy.
Haha.
Dobra, idź do Horacego. Patrz, jak ładnie krwawi.
Ale zapiszmy.
No, bo nie wiem, jak Ryżowy Książę i koledzy zareagują.
Już po walce. Jak rozumiem, spokój.
Bo prawdopodobnie trzeba było chyba pogadać ze zbieraczami, wiesz? Prawdopodobnie trzeba było pogadać ze zbieraczami wszystkimi, wtedy byłaby nowa opcja dialogowa u Horacego, ale nie jestem tego pewny.
Witaj!
Że wiesz, że
Przemyślałem sobie to wszystko jeszcze raz.
chciałbyś dać popalić ryżowemu księciu i innym.
No i? Wymyśliłeś coś lepszego?
Dobra, daj sobie spokój z Horacem.
Nie.
Nie no weź no kurde pogadaj z tymi zbieraczami, bo to jednak 5 punktów siły, no to wiesz no.
Tak myślałem.
Pogadaj z tymi wszystkimi tymi.
Witaj.
Pracujesz na polach ryżowych z własnej woli? O, to jest dobre.
Pracujesz na polach ryżowych z własnej woli?
Jasne. Lepsze to niż zostać zmuszonym do pracy przez oprychów Ryżowego Księcia.
Rozumiem.
Dobra. I popytaj jeszcze innych, najlepiej tych, co mają imiona.
Co słychać?
Czego chcesz? Przysłał cię Ryżowy Książę?
Nikt mnie nie przysłał. Chcę po prostu porozmawiać.
Aha, czyli nic się raczej nie dowiemy.
Witaj.
To sama ta.
Przyniosłem ci wodę.
Zająć mi. Daj mu, może masz jeszcze jak.
Przysyła mnie Lewus.
Ale nic ci nie zostało. No.
Dobra. Co słychać może?
Co słychać?
Mamy mnóstwo pracy. Do wykarmienia tylu ludzi potrzeba mnóstwa ryżu.
Co powinien wiedzieć o tym miejscu?
Co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
Uważaj na siebie, chłopcze. W obozie roi się od morderców i rabusiów. Oni tylko czekają na przybycie kogoś takiego jak ty.
Dobra, to... Pogadaj z kim innym, no.
Witaj.
Co słychać?
Mamy mnóstwo pracy.
Nic więcej.
Co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
Wiesz co? Tu jest jeszcze kilka zbieraczy, którzy mają imiona, znajdź ich.
Uważaj na siebie, chłopcze.
Witaj.
No, no, no.
Cześć, jestem tu nowy. Chciałbym się dowiedzieć, co się tu dzieje.
Zapytaj kogoś innego, dobra? Ja tu tylko uprawiam ryż, na innych rzeczach się nie znam. Najchętniej powiedziałbym ryżowemu księciuniowi, żeby sam odwalał swoją brudną robotę.
Skoro tak, to dlaczego nie pracujesz?
Skoro tak ci to nie odpowiada, dlaczego tu pracujesz?
O właśnie.
To się zdarzyło pierwszego dnia po moim przybyciu. Lewus, jeden z oprychów pracujących dla ryżowego księcia, podszedł do mnie i spytał, czy nie mógłbym im pomóc na polu. Powiedziałem jasne, w końcu byłem tu nowy i zależało mi na znalezieniu sobie przyjaciół. Następnego dnia, kiedy ucinałem sobie drzemkę, facet znowu się zjawił. Powiedział, chyba nie chcesz, żeby twoi koledzy odwalali za ciebie całą robotę, co? Powiedziałem mu, że jestem wyczerpany wczorajszą pracą i że potrzebuję odpoczynku, ale on miał to gdzieś. Złapał mnie za kołnierz i zaciągnął z powrotem na pole. Od tamtej pory codziennie czekał na mnie na progu mojej chaty, dopóki nie nauczyłem się sam wychodzić w pole. Nie chciałem, żeby mnie poturbowali. To banda morderców. Lepiej trzymaj się od nich z daleka.
Kim jest ryżowy książę? Takie rzeczy.
Kim jest Ryżowy Książę?
Był jednym z pierwszych ludzi, którzy tutaj trafili. Pomagał w zakładaniu obozu i rozpoczął uprawę ryżu.
Myślę, że po tym pracy powinien zwiększyć siłę o 5.
Dziś jedyne co robi, to obnosi swoje brzuszysko po magazynie.
No chyba o 5 zwiększył.
Tłusty wieprz.
A wiesz, 5 kurczę siły drogą nie chodzi o tako, nie? A zwłaszcza, że nie musisz za to płacić, kurde. Ja tylko raz to olałem. Kiedy byłem tym, kiedy byłem... Jak mu tam? Kiedy byłem magiem.
Witaj!
Przemyślałem sobie to wszystko jeszcze raz.
No i? Wymyśliłeś coś lepszego?
No bez jaj.
Nie.
Tak myślałem.
Czyli ktoś jeszcze tu musi mieć imię. Kurde, że też nie pamiętam, jak to wszystko wchodzi. Pok.
Witaj.
Prawie jak spok.
Cześć, jestem tu nowy.
Miło zobaczyć nową twarz.
Pewnie jesteś tu już od dawna, hm?
Święta racja, chłopcze. Byłem jednym z pierwszych, którzy tu trafili.
Dlaczego tu trafiłeś?
W takim razie na pewno dużo wiesz o tym miejscu.
Już zapytaj. Takie pierdoły muszę powiedzieć i wszystko.
Co nieco. Większość czasu spędzam tutaj, na polu. Pewnie dlatego udało mi się tak długo przeżyć. Dostajemy sporo ryżu i trochę gorzałki. No, może nie jest to wiele, ale mi wystarczy.
Dlaczego tu trafiłeś?
Podatki, chłopcze, podatki. Moja chata była równie pusta jak mój żołądek i po prostu nie mogłem dłużej płacić.
Podatki.
No i pewnego dnia schwytali mnie królewscy żołnierze i przywlekli mnie tutaj. Prawdę mówiąc, na zewnątrz wcale nie było mi lepiej. Tutaj przynajmniej nie głoduję. Wcześniej zawsze płaciłem podatki. Przez całe życie. Ale dla tego sukinsyna w koronie to nie był żaden argument.
Dobra, i jeszcze zobacz, może są jeszcze jacyś. Jak się rozejrzeć po prostu. Pogadaj może z ryżowym księciem. Może to nie będzie zły pomysł.
Witaj, przyjacielu.
Nie. Dobra, zjedziemy jeszcze na ostatni ten, może ktoś tam jest, jak nie to...
Jak nie, to jeszcze raz do Horacego i tyle na temat. Jak już Horacy będzie tak się upierał, żeby nam nie pomagać, bo pewnie źle rozmowę poprowadziliśmy, też może być.
Witaj!
Przemyślałem sobie to wszystko jeszcze raz.
No i? Wymyśliłeś coś lepszego?
Dobra.
Nie.
Tak myślałem.
Wiem. Ale dopiero później. Bo to trzeba będzie u kogo innego.
Teraz idziemy do
Se przypomniałem. Se przypomniawszy.
magów.
Czujesz się na siłach, żeby topielca ubić?
Na razie chcę iść się wyuczyć tego.
Ale topielec jest po drodze. Czujesz się na siłach?
A może daj mi zrobić to, co właśnie tego, zanieść te... Chyba powinien mi oddać questa dla tych, że zaniosłem list.
Bo ten on chce, żebyś mu topielca ubił.
Oddać chyba trzeba tego questa, że zanieśliśmy list. Może znaleźć kogoś, kto mnie nauczy walki bronią jednoręczną w końcu.
Pogadajmy lepiej.
Chyba wiem, gdzie tak się...
Mam już dość tej paplaniny.
Nie chciałbym być też...
Tylko że się nie nauczysz.
Tak, 10 punktów tylko mam.
No właśnie.
Dostarczyłem twoje pismo.
A dobrze.
Bryłki otrzymane.
Oto drobny prezent w nagrodę za twoje trudy.
Mówię ci, idź tego topielca uwal, albo krzykacza od razu, skoro tu jesteś.
Nowy obóz chyba jest najbogatszy.
Powinieneś chyba krzykacza już ubić, chyba.
Tak.
To nie mój problem.
Ale jak zginiesz, to wcale nie jest moja wina.
Może się ulecz? Już mówiłem, że tak się go nie ubije.
Witaj.
Ulecz się. Zrób to. Lepiej. No i w tubę go. Pach, pach, pach. Pach.
No i po walce!
No i dobra. I oskarb.
Piękny cios!
I poczekaj, aż wstanie. A potem powiedz mu precz. A teraz precz. Ale masz dużo fajnych rzeczy, jest co sprzedawać.
No właśnie chcę teraz iść do jakiegoś sprzedawcy.
Masz umaga.
Nie pożyjesz dość długo, żeby zdążyć tego pożałować.
No już, dawaj, dawaj.
Ciągle szukasz guza?
Zejdź mi z oczu.
Zejdź mi z oczu.
Porozmawiamy innym razem.
Dobra, idź do Gorna.
Hej, ty!
No bo zrobiłeś, jakby nie było dla niego quest.
Masz szczęście, już miałem wyklepać ci buźkę.
Tak? Patrz, ciągle się ten czepia, dawaj go w tubę jeszcze raz.
Wejdźmy do domu.
Hej, ty! Spadaj! No już!
Dawaj jeszcze raz go w tubę.
Won!
Nie ma co, będziesz się czepiał?
Poczekam, aż się rzuci. Będzie samoobrona.
Nie rzuci się. Tubę go.
On ma mało życia.
No to wiem, wal.
Krwi!
Nic nie ma. Żyje?
Żyje, bo się rusza.
Dobicie go nie będzie zbyt dobre.
No nie, chociaż chciałoby się, nie?
Nie pożyjesz dość długo, żeby zdążyć tego pożałować.
Tak, już to słyszałem. Już dwa razy cię...
Ciągle szukasz guza?
Da się jeszcze raz? Nie. Ale już się nie czepia, że w chacie siedziałem.
Hej, ty!
Nie, dobra.
Zapytaj, pogadaj z Gornem.
Nie masz...
Co jest?
To nie było zbyt mądre.
Odwaliło mu?
Przy najemnikach się boi.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Krzykacz przeniósł się już do innej chaty.
Świetnie. Przed chwilą Torlof powiedział, że zamierza pokazać temu chłoptasiowi, gdzie jest jego miejsce. Do zobaczenia!
Aha, to jest twoje.
Ja, a teraz chcę zobaczyć...
Idź do maga, mag dla ciebie. Znaczy mag ma ogólnie dużo tych dóbr luksusowych. Czytaj magia, ale tam ma bryłki rudy przede wszystkim, więc to jest bardzo w cenie.
Sprzedaj. Witaj, magu.
Dokładnie.
Witaj, magu.
Niech błogosławieństwo Adanosa zawsze będzie z tobą.
Niech błogosławieństwo Adanos kolejnym wierny, no.
Mogę ci pomóc zwiększyć twoje magiczne moce lub zaopatrzyć cię w kilka pożytecznych przedmiotów. Co mogę dla ciebie zrobić?
Daj mi handel.
To nie mój problem.
Handel jest na dole.
Poszukuję magicznych ksiąg.
Poszukuję magicznych ksiąg.
Co to w ogóle jest? A, światło.
Zostaw lepiej, przyda się.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Kilof też.
A w sumie. Długi łuk. Wymaga zręczność, wymaga zręczność.
Sprzedawać.
Nie wiem, jak chcesz.
No raczej nie będę z łuku korzystał.
Ja się nie znam na tym.
Uuu. Ej!
Ej!
Gdzie jest jego ruda? On sobie kurde w zwojach?
Dobra, skej.
Chamstwo.
W państwie. Miał mieć rudę. Zawsze miał rudę. Co się z tą rudą stało?
Jest tutaj. No dobra. Idziemy się przespać, bo jest noc.
Tak, do twojej nowej chaty.
Tak, a jak będzie się dalej pruł, to będzie nie fajnie.
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
To jest ten wpier.
A w skrzynce może coś jest.
Nie wiem. Dawno w niej nie byłem.
Pusto.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Jakim prawem? Ale wyrotę mam po prostu.
No.
Wygląda jak kawałek deski.
A to nie jest kawałek deski?
Nie no.
O patrz, posprzątaj podłogę.
Dobra.
Do Laresa idź, bo w sumie po to też tutaj przyszliśmy.
Sprawy załatwiało się inaczej.
Żeby powiedzieć, iż gdyż, ponieważ oni wielkie przywołanie kleją. Cipy. Cipy.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
To jest.
Zawsze to samo. Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Witaj!
To nie było zbyt mądre.
Chyba nie.
No chyba nie.
Nie powinieneś wierzyć.
No to co nam zostaje? Ubić topielca.
Aha.
Tylko musi iść do Horacego.
Bo do Homera.
Myślałem, że to się skończyło.
No, do Homera. Już mi się zaczęło, wiesz, mylić. A do Horacego jest sposób, tylko do Horacego jest sposób taki, że to z jednym chłopcem trzeba pogadać, ale on będzie tam w tamtych chatkach dalej.
Witaj.
Witaj.
Szukasz czegoś?
Szukam pęknięć w tamie. Chyba jakiś topielec podgryza jej fundamenty. Paskuda uszkadza zębami i pazurami kamienie i drewniane pale pod wodą. Jeśli nie przestanie, całą tamę trafi szlag.
Może mogę ci jakoś pomóc?
Jasne, spraw, żeby ta bestia przestała podżerać moją tamę.
Gdzie mogę ją znaleźć?
Rozejrzyj się po drugiej stronie jeziora. Nikt tam nigdy nie zagląda. Założę się, że tam ma swoje leże.
Dobra, pójdźmy umyć topielca.
Zaiste, pójdź. Gdzie ty idziesz? Po drugiej stronie.
A, bo i jeziora mi się pokićka.
Nie tędy. Tak, właśnie tędy. To siedzą jakieś.
Coś tam widzę na dole w wodzie.
Tak, bo tam jest jakaś wiocha.
Zatopione.
Nawet są tam skrzynki. Już nie radzę nurkować.
Gdzie jest topielec? Gdzie jest topielec?
Już niedaleko. Widzisz ten cypelek?
A, jaki słodziak. Chodź.
Zaadoptuj.
Chodź do domu. Przestań w końcu. Czeka cię szkoła. O, chodź. Ile razy mam cię prosić? Dalej będzie... No, wiesz co?
Za karę przyjdzie kapitan Bomba.
Teraz już bym mógł się nauczyć drugiego poziomu.
Mogę ci pokazać gdzie.
Gdzie?
Ale najpierw muszę oddać quest.
Papierowy księżyc. O kurde. Dobra, pod wodą się pływa szybciej.
Tak. I żyje się krócej.
Nie, dopóki żółty pasek jest w odpowiedniej ilości. Dobra, umyjmy się teraz, no wiesz to.
Raz na jakiś czas ci się przyda.
Lezi pewnie spocona od tego biegania po całej kolonii.
Ale ty zobacz, jakie on futra nosi. W środku lata?
Ale taki zadowolony wyszedł. Jakoś tak żwawiej biega. Czy mógłbyś się grzecznie do niego odezwać?
Witaj.
Albo on do ciebie?
Papierowy księżyc z nieba spadł.
Zabiłem bestię.
Świetnie, ściągnąłem tu kilku ludzi Ryżowego Księcia, którzy pomogli mi naprawić uszkodzenia.
Skończył się wideofilm. Może to był romans, może żart.
Nareszcie mogę się porządnie wyspać.
Okej, gdzie teraz można się
Tędy, dobrze idziesz. Musisz pójść na stronę najemników.
Pójdziemy klifem.
Tam, tak. Tam najemniki są.
Myślę, że bryłek rudy też ma wystarczająco.
A to już nie wiem. I widzisz, tam na górze są najemniki.
Ale najemniki z nich.
Teraz rozejrzyj się za jakimś imiennikiem.
Imienniko.
Może.
Najemnik z imieniem, imiennik. Może być Torlo.
Torlo.
Jeśli myślisz, że...
Pogadaj z nim.
Kim jesteś?
Nazywam się Torlof. Brałem udział w buncie załogi na pokładzie królewskiego okrętu. To chyba nie był najlepszy pomysł. Większa część załogi <laughs> była po stronie kapitana. W ten sposób wylądowałem tutaj.
A, nie da się.
Ale chciałbym do was dołączyć.
Chciałbym do was dołączyć.
Spokojnie.
Lee przyjmuje tylko najlepszych ludzi. Możesz mi wierzyć. I dopóki nie będziesz jednym z nich, radzę ci dobrze żyć z Laresem i jego zgrają. Jeśli chcesz dobrą radę, chłopcze, spróbuj zwinąć coś ze starego obozu albo starej kopalni. Kiedy chłopcy uznają, że nie przepadasz za Gomezem, przestaną ci sprawiać kłopoty.
A jak mam to zrobić?
Najpierw musisz zyskać ich zaufanie, a potem będziesz mógł ich zrobić w konia.
Dobra, teraz koniec. I teraz musisz się rozejrzeć za kolejnym najemnikiem.
Czyli to nie tu.
Tam jednak z Gornem i resztą stoi trochę ich.
Ale chyba żaden nie ma imienia.
Nie wiem, musi sprawdzić.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Mama im ich nie nadała.
Ot co?
Zagadaj z Gornem. Nie wchodź do ich chat.
To już się więcej.
Chcesz, żeby cię zabili?
Najpierw ostrzegają.
Do zobaczenia!
Teraz idź na górę do Lee. Bo gdzieś tu był na pewno najemnik, który chciał cię czegoś nauczyć.
No żeby w nowym obozie nie było nikogo, kto by chciał uczyć broni.
Jeśli dobrze pamiętam.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Co ty myślisz?
Tylko zachowaj to dla siebie.
No wchodź tam do dziury.
Ludzie zawsze gadają.
Wiesz, dokąd leziesz?
To nie mój problem.
Nie, dokąd?
To droga do siedziby naszego przywódcy, Lee.
Niektórzy nigdy się nie nauczą. To nie mój problem.
Co muszę zrobić, żebyś pozwolił mi zobaczyć się z Lee?
Nic. Tu nie stary obóz, a Lee to nie Gomez.
Niektórzy nigdy się nie nauczą. Jeśli myślisz, że...
On nie musi chować się za plecami całej armii siepaczy.
Może...
Sam potrafi o siebie zadbać. <laughs> My jesteśmy tu tylko na wypadek, gdyby nas potrzebował.
Historii musi Pewnie masz rację.
Dobra, czyli mogę wejść.
Dokładnie.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Orik. Zagadaj z Orikiem.
Nie przydałby się wam dodatkowy człowiek?
Kto tu dowodzi?
Wszyscy najemnicy słuchają Lee. Szef zawarł umowę z magami. My ich ochraniamy, a oni pomogą nam stąd zwiać.
Dlatego trzeba było zapytać o to, czy nie przydałby się dodatkowy człowiek.
A więc w rzeczywistości rządzą tu magowie.
Nie, po prostu tak jak wtedy przy skradaniu.
Nie, obozem nikt tak naprawdę nie rządzi.
Z talentem chodzącym.
Większość z mieszkających tu ludzi nie chciała bądź nie mogła mieszkać w starym obozie. Każdy dba tu o własny interes. Zgadzamy się tylko co do jednego.
Chyba jednak zapytamy go o to innym razem.
Lepiej już usypać z rudy wielki kopiec i wysadzić go w powietrze, niż wchodzić w
Tak, już mamy 25 minut naliczone.
A to jest niedobrze.
układy z królem. Niech mu ziemia ciężką będzie.
Dobra, to my kończymy tutaj. Do następnego.
No i to na razie.